Moje uszanowanie, witam w kolejnym odcinku magazynu Classicauto na YouTubie. Dziś będzie trochę sentymentalnie, ale odcinek będzie dotyczył również wydarzeń bieżących. W ostatnim numerze, 195, zostałem poproszony o wykonanie pewnego rodzaju analizy i zestawienia najciekawszych pozycji z aukcji RM Sotheby's, która odbyła się pod koniec listopada w Monachium.
Witamy na kanale YouTube magazynu Classicauto.
Wśród wielkich przebojów tej aukcji, jak chociażby zwykłym M3 30, które poszło za 200 tysięcy euro, fabrycznie nowym Z8, które poszło za 410 tysięcy, M3 CSL, które poszło za 325. Znalazłem jedną pozycję, która nie wzbudziła specjalnej sensacji ani niczyich podejrzeń. Auto, które bardzo lubię i które z wielu względów jest dla mnie istotne jako dziennikarza Classicauto. Zerknijmy, o co chodzi. Auto, które w tej chwili widzicie na ekranie, to BMW w karoserii 12, pierwsza generacja serii 5. Dlaczego to auto jest dla mnie takie ciekawe? W numerze maj-czerwiec w 2006 roku, kiedy byliśmy jeszcze dwumiesięcznikiem, ukazał się materiał na temat BMW 12. Tutaj widać takie małe zdjęcie. Zaraz Wam pokażę, o co dokładnie chodzi. Dlaczego to jest dla mnie takie ważne? Otóż w tamtym czasie, kiedy rozpoczynałem moją współpracę z magazynem Classicauto, zostałem do niej zaproszony przez Piotrka Życzyńskiego, znanego Wam z działu Inwestuj w Klasyki. Piotrek w tamtym czasie posiadał właśnie taką o jasnozieloną E12. Auto, do którego mam do dzisiaj sentyment, z uwagi na cały szereg czynników. Raz, dlatego, że wydało mi się wtedy niesamowicie fajne. Dwa, dlatego, że to był pierwszy materiał, do którego zostałem, nazwijmy to, zaproszony. I zestawienie tych dwóch E12 w jasnozielonym kolorze zapisało mi się w pamięci jako bardzo przyjemne wydarzenie. Wielkopomne, jeżeli chodzi o moją skromną karierę dziennikarską. Z kolei w numerze 161, wiele lat później, tu już przechodzimy do historii najnowszej magazynu Classicauto, popełniłem materiał o E12, ale dość nietypowym. Model 530 MLE, produkowany wyłącznie na rynek południowoafrykański, był wozem homologacyjnym służącym do zarejestrowania tego auta w tamtejszej serii wyścigów samochodów turystycznych. Historia, którą tutaj przedstawiliśmy na naszych łamach, jest o tyle interesująca, że obejmuje znalezienie kompletnie zniszczonego egzemplarza gdzieś w jakiejś szopie w RPA i następnie jego renowację w wykonaniu południowoafrykańskiego oddziału BMW. Serdecznie polecam, jeżeli macie taką możliwość, ten numer znajduje się w sprzedaży w naszym sklepie internetowym. Niestety nigdy nie udało mi się kupić E12, natomiast z czasem stałem się posiadaczem dwóch kolejnych egzemplarzy E28, czyli drugiej generacji serii 5. Nie zmienia to faktu, że dzisiaj bardzo chętnie bym taki samochód kupił. Odnoszę wrażenie, że dzisiaj E12 jest samochodem traktowanym nieco po macoszemu. Owszem, jest, ale nie należy do najbardziej pożądanych modeli.
Jeżeli spojrzeć na auta, które najczęściej sprzedają się na polskich aukcjach i w serwisach ogłoszeniowych, to E12 próżno w nich szukać. Niedawno wykonałem kilka wyszukiwań pod tym kątem na popularnych polskich serwisach aukcyjnych i ogłoszeniowych i E12 tam po prostu nie ma. W Niemczech sytuacja jest nieco lepsza i nieco ciekawsza, ponieważ jest szerszy wybór, natomiast wciąż te samochody nie kosztują jakichś ogromnych pieniędzy. Dzisiaj nabycie auta takiego jak E9 jest równą abstrakcją jak kupienie Mercedesa Pagody. Mówimy o zakupach za setki tysięcy złotych. Podobnie zaczyna się robić, jeżeli chodzi o nowsze, młodsze modele z lat 80. i 90. W konsekwencji E12 wygląda, jakby zostało zupełnie w cieniu. Moim zdaniem niesłusznie. Dlaczego? Dlatego, że reprezentuje bardzo interesujący czas w rozwoju marki BMW. Zerknijmy na egzemplarz, który sprzedano na licytacji Sotheby's pod koniec listopada w Monachium. Ta błękitna E12 z granatowym welurowym wnętrzem to 528 z gaźnikiem, wyposażone w trzybiegową automatyczną skrzynię biegów. Wydawać by się mogło, że to nic specjalnego, ale auto jest zachowane w naprawdę gabinetowym stanie, pochodzi z rynku szwajcarskiego, jest dość bogato wyposażone, a przede wszystkim ma naprawdę niesamowity, fajny klimat. Kompletacja kolorystyczna, elementy wnętrza, to wszystko sprawia, że naprawdę tu jest bardzo fajnie. Natomiast z naszego historycznego punktu widzenia istotnych jest jeszcze kolejnych kilka rzeczy. Jak zwrócicie uwagę na układ deski rozdzielczej w tym samochodzie, zauważycie, że konsola środkowa w tym samochodzie jest nieco przesunięta w stronę kierowcy. To jeden z pierwszych, jeżeli nie pierwszy model BMW, w którym ten patent zastosowano. Czyli element, który dzisiaj kojarzymy z tą marką, który jest jej immanentną cechą i nazwijmy to walorem rozpoznawczym, ma swój początek w tym samochodzie. Kolejna sprawa, może nieco bardziej prozaiczna. Seria 5 w karoserii E12 była jednym z pierwszych modeli, w którym BMW zamontowało przełącznik od kierunkowskazów po lewej stronie kolumny kierowniczej, a nie po prawej, tak jak w poprzedzającej ten samochód Neue Klasse. Poza tym mamy do czynienia z w pełni współczesnym BMW, z niezależnym zawieszeniem obu osi, sześciocylindrowym silnikiem z przodu, napędem na tylną oś. Format tego samochodu jest naprawdę na wskroś współczesny. Kolumny MacPhersona z przodu, silnikiem 30, skrzynia, w tym wypadku trzybiegowy automat. W zależności od wersji były to skrzynie BorgWarnera albo ZF, napęd na tylną oś i niezłe wyposażenie. Sylwetkę tego samochodu nakreślił Paul Bracq, natomiast Bracq działał w ramach koncepcji, którą nakreślił Marcello Gandini w koncepcie Garmisch, bardzo udanym zresztą, i nie trudno doszukać się podobieństw pomiędzy tymi dwoma samochodami. Oferta E12 na rynku samochodów klasycznych jest bardzo zróżnicowana. Można wyszukać egzemplarze od 518 w najuboższych wersjach, po bogato wyposażone 528. Czasem, jeżeli dysponujecie większym budżetem, można także wyszukać egzemplarze w wersjach Motorsport limitowanych, bazujących na 525 i 528, jednych z pierwszych samochodów, które powstawały w fabrycznym dziale sportu BMW. Takie auta o nazwie 530, 530i, 533i są dziś bardzo rzadko spotykane i trudno o egzemplarz w naprawdę kolekcjonerskim stanie. Natomiast jeżeli takie auto znajdziecie, warto się nimi zainteresować. Oprócz tego zostaje jeszcze wspomniane w tym materiale BMW 530 MLE, jednak biorąc pod uwagę, że auto było sprzedawane wyłącznie na rynku południowoafrykańskim oraz fakt, że występuje tylko z kierownicą po prawej stronie, jego dostanie w Europie jest bardzo trudne, jeżeli nie niemożliwe, jeżeli ktokolwiek takie auto w ogóle sprzedaje. Dziś to jest autentyczny biały kruk. Wypuszczony pod sam koniec produkcji M535i stanowi de facto przodka dzisiejszego M5. Auto jest szalenie istotne z punktu widzenia każdego użytkownika BM-ek z literką M na klapie. Oczywiście nie liczę tych, które dosztukowano w Otwocku i gdzie założono znaczek M na 316, ale to insza inszość. Przyznam szczerze, że nie bardzo rozumiem, dlaczego E12 jest tak niedoszacowanym samochodem na rynku. Piękny egzemplarz modelu 520 albo 525 można kupić już za 20-25 tysięcy euro. To wciąż spore pieniądze, jak na to, ile te samochody potrafiły kosztować jeszcze 10 lat temu. Jednak w porównaniu do aut takich jak chociażby E9 z porównywalnego okresu, to naprawdę wygląda to jak całkiem niezła okazja. Wóz jest naprawdę na wskroś nowoczesny. Wiele egzemplarzy wyposażono w klimatyzację oraz podstawowe udogodnienia, które sprawiają, że dzisiaj jazda takim samochodem jest po prostu wygodna i przyjemna. Jednocześnie jest to auto, które ma pół wieku, w związku z tym trudno jest to egzemplarz, który byłby w naprawdę wyśmienitym stanie, zwłaszcza jeżeli mówimy o modelach sprzed faceliftingu. W moim przekonaniu ładniejszych. Gdybym dzisiaj miał wybierać E12, którego bym chciał poszukiwać, przyjrzałbym się w pierwszej kolejności egzemplarzom pierwszej serii z silnikami M30. 525 i 528 swego czasu stanowiły tylko ułamek egzemplarzy sprzedawanych na rynku. Większość aut wyszła z silnikiem czterocylindrowym. Ok, M10 to bardzo udany silnik i bardzo fajny, natomiast w moim przekonaniu w tak dużym i wygodnym samochodzie wypada już jednak pomyśleć o tym, żeby pod maską było więcej niż 4 cylindry. Z mojego punktu widzenia jednym z najciekawszych modeli, których można dzisiaj poszukiwać, jest 528i. Dokładnie takie, jakim przyjechał Piotrek na tamtą pamiętną sesję zdjęciową w 2006 roku. Dlaczego o tym mówię? Przede wszystkim w 528i w późnych wypustach po faceliftingu występował układ wtryskowy Bosch L-Jetronic. Z dzisiejszego punktu widzenia jest to system stosunkowo prosty i relatywnie łatwy w ustawieniu. Sam mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, posiadawszy kilka takich samochodów, że to można zrobić. Regulacja przepływomierza, być może wymiana sondy lambda albo wymiana uszczelniacza we wtryskiwaczach, to jest wszystko, czego ten układ wtryskowy potrzebuje do szczęścia po to, żeby pracował prawidłowo.
To powoduje, że auto jest stosunkowo bezproblemowe w obsłudze, a jednocześnie ma bardzo fajny charakter wynikający z posiadania silnika M30 o charakterystycznym gangu oraz, jak w przypadku egzemplarza Piotrka, manualnej skrzyni biegów. Często auta te występują w ciekawych kompletacjach kolorystycznych, jak chociażby egzemplarz, który pokazaliśmy Wam na aukcji Sotheby's. Błękitno-granatowa kombinacja super, jasna zieleń z ciemnozielenią w środku, rewelacja. Naprawdę jest tutaj czego szukać i widać po tym samochodzie jego rodowód w latach 70. Jeżeli coś by na to miałoby wskazywać, to właśnie jest to paleta kolorystyczna. Dopiero w późniejszych samochodach zaczęły dominować barwy takie jak srebro czy czerń, nudy na pudy. Jeżeli chodzi o auta limitowane, takie jak chociażby egzemplarze firmowane przez BMW Motorsport, późniejsze BMW M, w tym momencie w moim rozrachunku to jest coś tak abstrakcyjnego, że nie biorę tego w ogóle pod uwagę jako propozycji zakupowej. Obok wspomnianego przeze mnie 528i, moim zdaniem warto się także zainteresować przedliftowymi 525 i 528. To jest kawał samochodu za wciąż stosunkowo przystępne pieniądze. Można spodziewać się, że egzemplarz w bardzo dobrym stanie, wymagający lekkiego dopieszczenia, mógłby kosztować między 20 a 25 tysięcy euro. Oczywiście zdarzają się samochody droższe, jak chociażby egzemplarz z aukcji RM Sotheby's. Natomiast tutaj trzeba wziąć pod rozwagę fakt, że aukcja była ogromnym sukcesem. Jej okoliczności, fakt, że została zorganizowana w Monachium, była ostatnią aukcją RM Sotheby's w tym sezonie w Europie oraz jednocześnie towarzyszył jej całkiem spory szum medialny i mnóstwo relacji prasowych. To wszystko spowodowało, że samochody, które tam wystawiono, sprzedały się po prostu drożej. Innymi słowy, ten egzemplarz nie jest do końca reprezentatywny i nie prezentuje poziomu, który można by było określić mianem standardowej ceny transakcyjnej. Zakładając budżet na poziomie 20-25 tysięcy euro, można pomyśleć o kilku też innych modelach. Inną ciekawą alternatywą jest sześciocylindrowy wariant modelu 520, sprzedawany również po faceliftingu. Motor M20, który tam zamontowano, charakteryzuje się bardzo wysoką kulturą pracy, ma bardzo charakterystyczne brzmienie i jest w naszym kraju lubiany i znany. Dowolny warsztat, który zajmuje się klasycznymi BM-kami, będzie kojarzył podstawową obsługę silnika M20. Gdybym miał zaproponować konkluzję do dzisiejszego wywodu, to brzmiałaby ona tak. E12 to jest fajny, niedoceniany samochód, za którym warto się rozejrzeć pod kątem zakupu, inwestycji, a przede wszystkim przyjemności z jazdy. To jeden z ostatnich klasycznych modeli BMW, które wciąż można kupić w przyzwoitych pieniądzach. Zapomnijcie o E9, o 2002, o E24 nawet. W tej chwili ich ceny już także rosną. Piątka w mniejszym stopniu zwraca na siebie uwagę z racji na czterodrzwiową karoserię i taki dość rodzinny charakter. Co nie zmienia faktu, że jest autem bardzo satysfakcjonującym w jeździe i po prostu fajnym, ładnym i klimatycznym. Serdecznie polecam, przeglądajcie ogłoszenia i zapraszam Was do lektury Classicauto numer 195. Do zobaczenia w następnym.
Jeżeli chcesz prenumerować magazyn Classicauto, zapraszamy na stronę www.classicautomag.pl sklep. Link znajduje się w opisie tego odcinka.